Witajcie, witajcie. Mamy bitewkę od Balima na VZ 5.5 i zobaczymy, co tutaj nam nasz Balimek kochany nawywijał. Rzut na dyszki. No i zobaczmy. Balim jest znany z niezłych numerów, a więc spodziewam się tu wszystkiego. Snapshot w siódemkę i widzicie, jak ładnie wlazł. Bajeczka. Przeładowuję magazynek na normalne pociski z goldowych. Zapraszam do oglądania na Twitchu na żywo. Proszę o zaznaczenie obserwuj. A na YouTubie zapraszam do oglądania materiałów zmontowanych i proszę o zaznaczenie suba. Ebolka na górze. No, Balimek ostro jedzie. Wjeżdża im na tyłki, dokładnie. Bach, dingnął. Powtórka, wszedł. 9 stówek już zrobionych. Przeładowujemy. Tu nasi się trochę wykruszają. Widzę, że tam wodę zupełnie przeciwnicy odpuścili. Nasi wchodzą na ostro. Przestrzał? Będzie. Piękny strzał. Drugi? Będzie drugi. Piękny kolejny. Już mamy prawie 2000. O, tu mamy na close. AMX na górze. AMX? Chyba AMX. Wydaje mi się, że korzystniej. Zawahał się. Jedzie na nas, jedzie. Bach. Wlazło elegancko, powtórka. I kończymy. Wow. Proszę bardzo, detonacja 3800 już zrobione. Cały Balim. Balim tak ma. <laughs> Zabójca. O, jeszcze <coughs> AMX mu się wykłada. Przycelowanko. Uo, Balim za szybko. Drugi wszedł. Mogły być W2, 4300 zrobione, ale rozumiem, że adrenalina skoczyła Balimowi, wiadomo. Mi to już by się łapy trzęsły jak galareta, więc... <laughs> Dobra. Przeciwnicy nam się kruszą. A, poleci po tą siódemkę? Chyba tak. Tam 121B widzę wyjeżdża na tą siódemkę. Mhm. A oni tam już objeżdżają od prawej wszyscy. Tak, słusznie tu się ustawia. Siódemka skończona. Mhm. Co, poczeka, tak. Poczeka, aż coś wyjedzie. Tu 60 jest niby. Ale tu będą chyba lepsze cele. Ładnie. Bach siedzi, bach siedzi. Piękne dwa strzały szybkie. A jakbyśmy mieli creepa, co? Na tego lighta. O, proszę, 907 prosi, żebyśmy nie atakowali, bo za dużo celów zdejmujemy. 5200 zrobione. Celowanko w proga. Bach. 1. Bach drugi. Wszedł. 6200 zrobione. Już w tej chwili. Przeładowanko. 907 poprosiła o pomoc, zginęła. A Balim jeszcze tutaj, zobaczcie. Przeprasza i w ogóle. STB-czek zdjęty. Prog dostanie? Wow, to taki był taki na ostro strzał. Ale CS-ik se poradził. Skracamy. 6700 zrobione. 3 stówki ze świecenia. 2 kile mamy. Tam już jacyś maniacy kapowania. <laughs> Balim stresza się, bo ci to skapują. Zawsze się tacy trafią. A trafił go. I skończy. Skubany. 7400. 7400 mamy. No, przestali kapować. Chociaż tyle. Chociaż tyle. Co? Wyhaczymy? O, jest. Bach. I bach. 8300 na szafce. 900 ze świecenia. Trzy cele jeszcze zostały. Arta chyba za daleko, ale te dwa w zasięgu. To jakaś akcja Delta. Bach, mamy pierwszy. Drugi. 9400 na zegarku. Cały Balim. Co, lewa, prawa? Tak, skraca do TVPK. TVPK dwa razy strzelił.
I 9900. 10200. 10200, proszę Państwa. <laughs> I 900 ze spotu. 5 kili. Cały Balim, gratulacje. I niestety nie mamy szczegółowego, bo chłopy mi przesłali bezpośrednio powtórkę. No ale jak widzicie, tu się zatrzymam. 10 200 damage'u, 6400 odbitego, 9200, 923 ze świecenia, 5 kili. MK na pewno jest. <laughs> Pozdrawiamy Cię, Balim. <laughs> Pozdrawiam was wszystkich. Słuchajcie, dajcie kciuka w góry chłopowi i napiszcie mu chociaż, że graty, cokolwiek. Napiszcie dla tego chłopa tam. No i wspierajcie ten kanał, żebyśmy mogli prezentować takie fajne bitewki, jak chociażby ta. Pozdrawiam was wszystkich. Trzymajcie się, hej. I wszystkiego dobrego w tym nowym roku dla was wszystkich. Hej.